Dzień dobry, restauracja Profesor Burger. Kolega dzwonił mi, bo on dzisiaj wyjątkowo jedzie autobusem do państwa, bo mamy awarię samochodu. Kolega mi właśnie dzwonił, że wsiadł w autobus. Mam taką prośbę do pani, czy byłaby możliwość, żeby pani podeszła gdzieś tam na przystanek, żeby odebrać to zamówienie, bo autobus jeździ w kółko i po prostu, żeby nie, nie zdążył wysiąść, żeby po prostu tam godzinę kolejną nie czekał na przystanku. Byłaby taka możliwość?
E, tylko ja nie wiem, gdzie jest przystanek.
A wie pani co, bo autobus w ogóle jedzie tam tą drogą koło państwa.
Szczerze mówiąc.
E, na, on tam powinien być za jakieś mniej więcej piętnaście minut.
Tak?
Mogłaby pani wyjść do głównej drogi i po prostu, nie wiem, pomachać cokolwiek, żeby się kierowca za, zatrzymał autobusu?
Tak? Dobra, dobra.
E, a propos jeszcze, dzisiaj mamy Prima Aprilis.
A, serio, no właśnie!
Dzisiaj mamy Prima Aprilis, e, kierowca.
<laughs> Ale numer!
Dobry wieczór.
Dzwonię, dzwonię, ponieważ pan zamówił na burgera dwa razy.
Bez papryczek?
Bez papryczek, tak jest. I, i właśnie nam się skończyły nachosy. I teraz tak, tak, no właśnie, właśnie o to chodzi.
Nachosy się skończyły.
Jestem, jestem teraz w sklepie, proszę mi powiedzieć, chipsy na przykład jakieś by mogły być do tego?
Takie chipsy nachos?
No zamiast nachosów, bo nie mają, nie mają akurat.
Aha.
A to smak będzie, smak by był podobny.
No, to te Doritosy są w sumie dość spoko. Można...
Dobrze, zaraz, zaraz się rozejrzę. Tylko w tym wypadku by dopłata była pięćdziesiąt groszy za, do, do tego zamówienia. Tylko wie pan, nie mam, nie mam jak tego, jak tego nabić, nabić na kasę, bo musiałbym tam w systemie zmieniać.
Jasne, że tak.
Ja fakturkę, fakturkę wyślę na to, dobra?
Dobrze tam, no, na spokojnie. Nie, ja mogę nawet po prostu gotówkę dać i tyle, ile będzie trzeba, żeby nie robić zamieszania.
Ale nie, nie, ja muszę, muszę, żeby mi się, musi mi się w systemie zgadzać, wie pan, żeby to było tak wszystko zgodnie z prawem, to ja muszę fakturkę wysłać i pan mi przelewem wpłaci te pięćdziesiąt groszy, dobrze?
Aha.
Bo ja gotówki nie mogę.
Aha, te pięćdziesiąt groszy przelewem w sensie.
Tak, tak?
Dobra, to damy radę.
Dobra, super, super. Albo wie pan co, nawet gratisie pan dostanie te nachosy, bo to tylko prima aprilisowe żarty, tak się bawimy. I już wkładam zamówienie, także wszystko to jest okej.
<laughs> O, ja żartowałem i nie zamawiałem. Nie, to oczywiście żartuję również. No kurde, ale w ogóle nie skąsałem, że jest Prima Aprilis, serio.
Mogę zaproponować. <laughs> No właśnie, to
Powiem panu, że zrobił, zrobił mi pan dzień.
bardzo się cieszę.
Wie pan co, to zamówienie już wyjechało, dzwonił do mnie kolega, ponieważ mamy awarię samochodu, on tam na rowerze do państwa jedzie.
Tak?
Mam takie pytanie.
Na rowerze?
Tak, no na rowerze mam do pana takie pytanie.
No to trzeba było mówić, ja bym sobie podjechał.
Nie, no na spokojnie, mam tylko do pana takie pytanie, czy pan ma w domu może pompkę, żeby pan pożyczył, bo on sobie tutaj pompował na miejscu i mówi, że mu strasznie powietrze schodzi.
No.
Byłaby możliwość?
Ja otworzę, o, a on już jedzie, tak?
Tak, byłaby możliwość.
Ja mu otworzę garaż, mam kompresor, napompuję mu powietrze, nie ma problemu.
No, żeby on po prostu z powrotem dojechał biedny na tym rowerze, bo...
<laughs> Dobra, nie, nie ma żadnego problemu. Dobra, już otwieram.
Fajnie.
A gdzie on jest?
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję, że jest, e, dziękuję, że jest pan bardzo miły.
A on już jest w drodze, tak?
Dzisiaj mamy prima aprilis, nie musi pan otwierać garażu.
<laughs> No tak, nie małe.
Zamówienie dotrze samochodem. E, Wkręcamy.
A Jezu, mnie pani złapała.
Niech mi pan powie, czy jeżeli kierowca będzie od nas wyjeżdżał, to on będzie musiał gdzieś tam skręcić w lewo?
A jak, jak ona od was wyjeżdża?
No od, no od nas, wie pan co, e, kierowca może jechać od nas w stronę albo warszawskiej, albo w stronę bytomskiej.
Warszawska to jest która? Ta równoległa do trasy?
E, pojechałby bytomską, bo wie pan co, chodzi o to, że mamy problem e, w samochodzie ze skrętem w lewo.
No to jakby, no. Aha, o kurde.
Cały czas nam, kurde, kierownica w prawo kręci dobrze, a w lewo źle. I właśnie dlatego pytam, czy jeżeli pojedzie, to będzie miał w którymś momencie skręt w lewo, czy nie?
No jak pojedzie na Bytomską, to pierwszy zakręt będzie w lewo.
Pierwszy, no dobra, a jakby jechał warszawską, to będzie w lewo?
Też, też na pewno którąś będzie musiał skręcić w lewo. Nie ma takiej drogi, żeby nie skręcić w lewo ani raz.
Nie ma takiej drogi. Hm.
Nie.
A wie pan, że dzisiaj jest prima aprilis?
Ja ale <laughs> przepraszam.
<laughs> Ale spokojnie, nie pan pierwszy. Mam takie pytanie do pana.
Ja.
<laughs>
<laughs> Słucham panią. Ale ja to wszystko na poważnie wziąłem, jak idiota.
No to dobrze, o to chodziło. Brakło nam pojemników tych jednorazowych. Czy będzie problemem, jeżeli to zamówienie do państwa dotrze na talerzach?
Yy, czy na talerzach. No jeżeli będzie ciepłe, no to nie będzie problemu.
Nie, my już tak nieraz robiliśmy, także spokojnie to będzie w bagażniku, nic się tam z tym nie stanie, nie, nie usypie się, nie wyleje, nic na to.
No jeżeli to czemu ma być problem?
E,
No żeby było ciepłe i, i w miarę w całości będzie okej.
I będzie okej. Mam jeszcze takie pytanie, czy państwo będą od razu to jeść, czy kierowca ma może tam gdzieś na dole poczekać na odbiór tych talerzy, czy, czy po prostu od razu je zwrócicie?
Eee, dobrze, to zwrócimy od razu.
Od razu. A czy państwo je przepłukacie? Możecie je państwo przepłukać, żeby wiadomo tam nie, jakieś tam nieczystości nie zalegały w bagażniku?
No okej. Też możemy to zrobić.
Okej, no to super. Mam dla pana jeszcze jedną wiadomość taką trochę lepszą. Nie musicie państwo myć talerzy i ich zwracać, ponieważ dzisiaj jest prima aprilis. Na,
Aha.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pani, ja mam taką sprawę nietypową, ponieważ wcześniej mieliśmy zamówienie tam do pani sąsiada naprzeciwko i właśnie nam się pokićkało wszystko, bo on dostał, proszę pani, małe frytki, a miał duże, za to pani miała dostać małe, a pojechały duże do pani.
Mhm.
I teraz, proszę pani, on mi dzwoni z awanturą o te frytki i ja mam takie pytanie, czy dałoby radę pół tych frytek pani dużych odstąpić mu? Wtedy pani będzie miała małe, a on będzie miał duże, tak jak, tak jak.
Tak? Dobrze.
Może być.
Okej, proszę mi powiedzieć, czy jak mu pani to, to y, chce przekazać?
<laughs>
Jakiś pojemniczek pani ma, czy coś?
E, no jakoś to wymyślę. Ale jeszcze raz, dokładnie jaki to jest adres?
To jest
Może imię i nazwisko lepiej.
trzydzieści cztery, no nie mam niestety, nie, nie przedstawił się.
Aha, rozumiem.
Tylko wie pani co, z tym, z tym pojemniczkiem to by mi pasowało wiedzieć, czy, czy on ma atest. Żebyśmy też, my też by wiedzieli, żeby w jakichś, wie pani, pojemniczkach takich z bakteriami, żeby mu nie dać.
O Jezu. Znaczy, no pojemniczek jest nowy, jeszcze nie był używany, więc y, nie wiem.
No, no, nowy, tak?
Tak.
A, a czy on będzie wyparzony wcześniej, proszę pani?
Y, tak, wszystkie były wyparzane, tylko po prostu no nieużywany był.
Rozumiem, rozumiem, to świetnie w takim razie. Proszę mi powiedzieć, a czy te frytki tam w tym pojemniczku, one się, one się nie zaparzą? Żeby to chrupiące było jeszcze.
Y, raczej nie powinny.
Chyba żebyśmy zrobili w ten sposób na przykład, żeby mieć stuprocentową pewność już, że jest wszystko ok, że da pani w tym pojemniczku, w którym dostanie od kierowcy po prostu.
Mhm.
To zrobimy tak, że pani sobie szybko zje tę połowę frytek, a, a resztę, resztę mu da.
Aha. Dobrze, to jeszcze raz jaki adres, bo...
Adres to będzie y, tam trzydzieści cztery tam naprzeciwko. Naprzeciwko. To ja może powiem temu sąsiadowi, żeby, żeby przyszedł do pani po prostu.
Okej, no to w ten sposób może, znaczy, no,
No, tylko ja musiałbym też wiedzieć, w jakim czasie pani zje tę y, połowę frytek. Żebym ja wiedział też, jak mu...
ja sobie w sumie, ja w sumie nawet ich nie muszę wyjadać, ja sobie po prostu je odłożę i, i tyle, więc, więc tutaj to
Aha. Dobrze. Dobrze. To cieszę się bardzo w takim razie.
proszę.
Tym bardziej, że y, nie musi pani zupełnie nic odkładać, bo to tylko żarty.
<laughs>
Y, tak się bawimy na Prima Aprilis dzisiaj.
Prima Aprilis! No tak! <laughs>
Tak, proszę.
E, Dobry wieczór.
Dzień dobry. Dobry wieczór.
Mam do, taka, do pana taką nietypową prośbę, bo tam za niedługo to zamówienie będzie wyjeżdżać.
Okej. No. Okej.
Bo tutaj mieliśmy taki mały wypadek na kuchni, koleżanka po prostu rozbiła całą paletę jajek. Mam takie pytanie, bo w Biedronce są straszne kolejki, sklepy już pozamykane. Czy miałby pan pożyczyć dwa jajka?
Tak.
Tak? To bardzo, to świetnie, bardzo się cieszę.
Tak.
Jakby pan naszykował, to będę bardzo wdzięczna, bo tutaj koleżanka bardzo się przejęła tym wszystkim.
Dobra.
Mógłby pan na tych jajkach tam namalować jakieś serduszko albo uśmieszek, emotkę, cokolwiek?
<laughs> Dobra.